Siemano wam wszystkim. Wbrew miniaturce i tytułowi bit, który zaraz usłyszycie, nie został wygenerowany przez AI. Ale za to sample, które użyłem, już tak. W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy tak właśnie wygląda przyszłość samplingu? Od kilku dni bawię się w generowanie sampli, ulepszanie ich poprzez wymyślanie lepszych promptów i poprawianie parametrów. To może zacznijmy. Skąd te sample? Do stworzenia tych sampli użyłem modelu MusicGen. Jest to model open source, stworzony przez Meta, czyli Facebooka, model, który trenował na ponad 200 tysiącach godzin muzyki. Licencjonowaną muzykę pod ten właśnie cel. Tak więc wpisanie prompta z nazwami własnych wykonawców lub utworów nie daje tutaj żadnych ciekawych rezultatów. Model ten ma kilka wersji: small, medium oraz ten, którego używam, czyli large. Na mojej karcie graficznej, czyli RTX 4050 6 GB RAMu, daje radę, ale wygenerowanie jednego 30-sekundowego pliku trwa około 10 minut. Co do samego datasetu, głównie był trenowany na muzyce Dance EDM, cokolwiek to znaczy, a następnie Corporate. To już nie mam serio pojęcia i niech fani dadzą znać. No dobrze, wróćmy do bitu. Główny sample brzmi w oryginale tak. Przed rozpoczęciem cięcia sampla zesplitowałem ścieżki na sample oraz perkusję, ponieważ trochę mnie denerwowała. Swoją drogą ten model mocno przesadza z bębnami. Następnie w DAW-ie połączyłem te ścieżki ze sobą, ale perkusję znacząco ściszyłem, wyciąłem górne pasma, a sam sample podbiłem. Taki przygotowany sample wrzuciłem do Maschine, Pociąłem, ułożyłem sekwencję, dograłem perkusję i mamy beat. Pomijmy na razie aspekt moralny, do tego jeszcze przejdziemy. Co z prawami autorskimi? Według prawa unijnego oraz amerykańskiego nie posiadam praw autorskich do wygenerowanego sampla. Możecie wrócić do fragmentu, gdzie puszczałem sample, wziąć go, zrobić beat i nic wam nie mogę zrobić. Aczkolwiek, gdyby faktycznie na tym historia praw autorskich by się skończyła, to AI umarłoby w 5 minut, tak więc jak to jest naprawdę? Tak, sam wygenerowany sample nie ma praw autorskich, ponieważ one należą do ludzi. Aczkolwiek obróbka materiału wygenerowanego przez AI należy już do mnie. Tak więc mam prawa autorskie do bitu, który zawiera element AI, nawet jeśli by składał się bit z samych sampli AI. Dla przykładu wyjdźmy trochę poza bity. Kilka lat temu ukazał się serial Marvela Secret Invasion. Swoją drogą mega słaby serial, nie wiem, jak to mogli Samuelowi zrobić. Serial ten miał intro wygenerowane przez AI. Była to dosyć głośna sprawa, ponieważ był to początek boomu na AI i formy prawne nie były tak jasne jak dziś. Czołówka, pomimo tego, że jest wygenerowana, jest mocno obrobiona przez grafików i dlatego właśnie Marvel ma do niej prawa autorskie. Graficy i montażyści dopasowali ze sobą kilkadziesiąt scen wygenerowanych i same to dopasowania jest dziełem człowieka. Tak więc jeśli generujesz cały bit, nie masz praw autorskich. Jeśli generujesz sample, następnie tniesz, filtrujesz, zapętlasz ten sample, a następnie dogrywasz swoje instrumenty, masz prawa autorskie. No to sobie wyjaśniliśmy, mam nadzieję, więc jak obiecałem, przejdźmy do aspektu moralnego. Zanim skomentujecie ten film, zastanówcie się proszę, o ile, to jaki dokładnie aspekt Was wkurza w tym. Nie okradamy żadnego artysty, tak jak przypominam, właściciele modelu zapłacili za muzykę. Mnie osobiście wkurzają firmy, które kradną materiały objęte prawami autorskimi i uczą tymi materiałami swoje modele. Bardzo chciałbym zobaczyć, jak jakiś organ dobierze się do dupy tym firmom, aczkolwiek jest to bardzo ciężko udowodnić. Przejdźmy w takim razie do tego, co prawdziwego truskula może tutaj wkurzać. Parafrazując Ostrego, jeśli samplujesz z AI, jesteś chuj, nie producent. Nie znam zdania Ostrego na ten temat, ale zebrałem parę feedbacków od znajomych i zdania są wyjątkowo skrajne. Marcin, czyli druga strona mojego duetu producenckiego WaxEaters, jest team tylko winyl. Musi być digging, trzeba kopać w skrzynkach i that's the way. To jest typowy reprezentant policji bitowej. Z drugiej strony pytałem się o zdanie dobrze znanego Polsce DJ-a i producenta i on powiedział mi tak. Są dobre piosenki i są złe piosenki i koniec końców nikogo to nie obchodzi, z czego to jest zrobione. I tak szczerze, zgadzam się z każdym z nich. Dla mnie są to dwie strony tej samej monety. W konsekwencji nadal ma powstać hip-hop, może po prostu innymi metodami. Eksperyment jest wpisany w hip-hop i pcha tą muzykę już od 50 lat. Być może sample generowane przez AI nie są przyszłością samplingu, a może rozwinie się to tak bardzo, że wytwórnie muzyczne będą wręcz namawiać producentów do korzystania z ich muzyki, bo źródełko wyschnie. Nie wiem, jak to rozwinie się dalej, ale możecie być pewni, że to dzieje się już dziś. Bo może to już daleko idące przypuszczenie, ale mija już trzeci miesiąc od pierwszych singli Evidence'a z płyty Unlearning Vol 2, a sampli na WhoSampled z nich jak nie było, tak nadal nie ma. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym i już za niedługo widzimy się w kolejnym odcinku z Akai MPC, tym razem MPC 5000. Do zobaczenia.